Dobry wieczór Państwu. Witamy wszystkich w Galerii Delfiny. Dzisiaj dziewiątego marca. Bardzo fajna jest pogoda, jak zawsze. W naszej galerii, jak mamy wernisaż, to wspaniała jest pogoda, oczywiście, bo to nad tym czuwa już Delfina z góry. E, słuchajcie, mamy zaszczyt e, gościć wspaniałego międzynarodowej sławy artystę, profesora Wiesława Szamborskiego. E, jak ja studiowałam, to profesor był asystentem wtedy, ale nie u mnie, bo Sapetto mną się zajmował i dręczył nas. Ale słyszałem, że Szamborski był, profesor był lepszy.
Jeszcze gorszy.
Nie, był spokojniejszy.
Spokojniejszy, tak?
Tak, jakiś mniej wymagający.
O, tak tam się wydawało chyba tylko.
Także bardzo się cieszę, że w Galerii Delfiny mamy takiego gościa, artystę Wiesława Szamborskiego, profesora, profesora.
Profesora.
Dobrze, że ktoś czuwa. Dobrze.
No ja myślę, że on jest najważniejsze, że jest świetnym artystą.
Profesora.
To jest... Dobra, niech będzie i profesor również.
Tak przeczyłem i potwierdzam, zobacz.
<laughs> Już. Więc y, uważam, że y, y, to jest taki mała, mały fragment y, jego twórczości o kwiatach, więc w tej naszej galerii kameralnej dosyć, ale, ale nam się udała ta wystawa, mi się wydaje, panie profesorze.
No jak wam się wydaje, to jest dobrze, jak się nie wydaje, że jest dobrze, to mnie się też tak wydaje.
Profesor był... Mi się wydaje, że, że jest bardzo fajnie. I oczywiście y, prace są do kupienia, y, są niektóre ceny takie, a są, mam cennik, oczywiście, że mam.
A nie ma ceny. A gdzie?
Podam, podam, wszystko jest po kolei.
Yy, chyba się zaplątałam. Chyba po e, Soledad teraz niech powie coś.
Dobrze, teraz ja coś powiem. <laughs> Witamy Was serdecznie w Galerii Delfiny. Nie wiem, czy słychać dobrze? E, to się cieszę bardzo. No, e, bardzo Wam dziękujemy za przybycie, dlatego że teraz grasuje choroba, która ma na pierwsze K. Wszyscy wiemy już jaka, ale my się nie będziemy bać. A jeżeli ktoś się boi, to zapraszam do mnie na warsztaty. Będziemy z tym pracować. <laughs> To jest żart. Ale w każdym bądź razie bardzo dziękuję za przybycie i panu profesorowi za tę piękną wystawę. Jakoś tak wczoraj właśnie mm, tu weszłam i poczułam się, jakby już nagle była wiosna na Powiślu. Yy, I też jakoś tak to się zbiegło z Dniem Kobiet, także też bardzo się poczułam bardzo miło, że właśnie taka, taka bardzo jakby podnosząca na duchu i, i kolorem, i wymową wystawa zawisła tutaj w galerii. Także bardzo dziękuję. Chciałam powiedzieć o galerii dwa słowa i o moich rodzicach, mojej mamie Delfinie, która była wraz z Anią założycielką tej galerii już dwadzieścia jeden lat temu, że też na pewno była bardzo szczęśliwa gościć pana profesora tutaj w galerii.
Na pewno.
No na pewno, na pewno, na pewno gdzieś tu krąży. <laughs>
Jest szczęśliwy.
No i też chciałam wyrazić im wdzięczność, bo bez ich pracy i, i jak gdyby tej, tego pomysłu by nas tutaj nie było i tej wystawy, i tej galerii. Także tyle, może ktoś by się wypowiedział o profesorze, może miałby, no właśnie.
Ja myślę, może profesor ma ochotę teraz coś powiedzieć o sobie?
O sobie.
Bardzo proszę. Tak trzeba szybko, bliżej, bliżej, nie szybko, tylko bliżej.
Przywołaliście mnie do tablicy, także mogę powiedzieć dobry wieczór Państwu i dziękuję za przybycie. I cóż, no, a przede wszystkim dziękuję Ci, Aniu, za zaproszenie, bo ja w ogóle już, przepraszam, nawet zapomniałem, że taka galeria istnieje, nagle dzwoni Anka, że żebyś zrobił wystawę, czy no tam jeszcze ona takie tam różne grzecznościowe awanse.
Kochany, to ja dziękuję, że udało, że, że chciałeś. No,
Ja mówię, co ty mi tu opowiadasz, jak my się znamy jak stare konie już od lat.
to prawda, panie profesorze.
No i tak, no i zgodziłem się, przyznam się od razu. To było z miesiąc temu, prawda? To dość tak, jak na mnie to dość szybko i bo tak zaskoczony zostałem tą propozycją, że nie mogłem odrzucić wprost.
Tak, to było tak natychmiast. No, wspaniale, tak się cieszę.
I a poza tym sobie pomyślałem, że to będzie miło później spotkać się z, z, z wami, no, z państwem, ze znajomymi, no, których to rzadko się teraz te wernisaże odbywają, ja jakoś rzadko chodzę i nie mam okazji ludzi spotykać, także mówię, to, to przynajmniej może na mój wernisaż ktoś przyjdzie ze znajomych i nieznajomych też, lepiej to powiększę grono znajomych. Co jest na tej wystawie? No, to jest wystawa, to, to tak wyszedłem teraz Państwu, tak mówię, na takiego niechcący wyszedłem na wesołka wielkiego.
<laughs> A to tak wesoło nie jest, no ale jak... Proszę bardzo, niech będzie wesoło.
No ale co jest wesoło?
Jest, no można sobie, no, ja taki wesoły znowu nie, nie jestem.
W sercu. No, ale wyszło szydło z worka, proszę pana.
Wyszło się, że taki jestem wesoły. No, no nie, nie wszyscy to tak widzą, ale ja, ja szczególnie ja. To są prace, no, ja namalowałem no, kilkaset obrazów, no nie wiem, nie, tam nie liczyłem dokładnie, chociaż tam nieco <laughs> to będę wiedział. I tutaj, no jak się zgodziłem, to miałem problem, no ty się zgodziłeś, teraz co tu robić? No bo tu choroba, co tu pokazać, bo mam w domu jeszcze, no, no niestety jeszcze około sto pięćdziesiąt dwieście obrazów mam w domu, przyznam się szczerze. E, Także mówię, co tu z tego, co mam, bo nie, nie będę przecież, nie byśmy nie, nie w stanie technicznie wywozić, bo to nie jest tam ani Opera Narodowa, ani tak, gdzie oni tam mogą robić, z proszę, ściągają, tylko co chcą.
No nie da rady.
A tutaj no raczej w naszych możliwościach. I postanowiłem z tego, co mam. No i pomyślałem sobie, że może, no nie pokazywałem jeszcze takiej, bo tutaj jest, wiedziałem, że jest to nieduże no, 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 obszar, powierzchniowo wystawa, czy galeria, więc, ale poza tym, że no, nie pokazywałem jeszcze chyba indywidualnie, tak, bo tam miałem różne już te, pod względem różnym jakimś tematycznym, tak jak tam Państwo widzą w tym katalogu Polonia, morze tam. To zależy z jakim to, <laughs> z jakiego klucza wybierać, jak, jakbyśmy chcieli wybierać, no to można. Ja staram się pracować, różne rzeczy robię, robić i żeby się nie, samemu nie zanudzić. <laughs> To jest pierwsza ważna sprawa.
Mm, tak.
A poza tym, no mówię tak, no jak ten yy, Rembrandt jak nie miał co robić, większego, to malował autoportrety. No to ja mówię, to ja sobie będę malował kwiatki, jak już nie mam tak nic większego.
To też są portrety w formie kwiatów.
A ja tak, tak, no to no może portrety, ale, ale to tak to się układa i no, tych kwiatów tam gdzieś yy, na przestrzeni lat się trochę uzbierało. To znaczy, to nawet nie są wszystkie kwiaty, <laughs> jakie ja popełniłem w życiu, ale no jest ta część tych, tych, tego mojego urobków w temacie kwiaty, powiedzmy, tak jakby to mówiąc teraz <laughs> nomenklaturą.
Szamborski w kwiatach.
A tytuł dałem Szamborski w kwiatach.
A w sercu wiosna.
To mi się tak skojarzyło e, Przed wojną to wy nie pamiętacie, ja też nie pamiętam, tylko z, his, z, z historii wiem, prezydent Warszawy Stefan Starzyński był. I on rzucił takie hasło Warszawa w kwiatach. No i dlatego ja też hasło, a tam jacyś ludzie to mówili Warszawa w kwiatach, a my w rynsztoku. No. <laughs> Zależy, gdzie kto się znalazł. I to tak jakoś to próbuję to parafrazować, nawiązując do tego. No ja lubię się trochę tak yy, przekory, przekory trochę lubię i stąd tak yy, jak już tam tak było, tak już tak było tak dziko i tak to wszystko ma, to mówię, no to trochę teraz trzeba pokazać ten znak pani Lichockiej, że ja jednak inaczej też potrafię, <laughs> też potrafię.
W sztuce cały czas naprzeciw, jak abstrakcja to tak. Tak. Tak.
I zrobiłem y, takie też, przepraszam, <laughs> jak mówię, to mi ręce bolą. Także tu postawiłem, postanowiłem sobie czasami z przekory zdyscyplinować, troszkę inaczej popracować. Lubię eksperyment, lubię różne rzeczy, różne sposoby i pod tym kątem no można to moją tam mój dorobek rozpatrywać, ale to już to, to ja już się tym nie będę zajmował.
Krytycy albo każdy indywidualnie.
Ja mogę się przejmować, ale nie zajmować. <laughs> Także to jeszcze raz dziękuję za przybycie i do, do zobaczenia na następnych wystawach gdzieś, nie?
Ale w międzyczasie, jak będziesz miał wystawę tu, to oczywiście będziesz przychodził i zapraszać swoich, którzy nie zdążyli przyjść albo się wystraszyli tłumu, żeby tu się spotykać. Będziesz miał to fajne miejsce, ciepłe.
No tak, parę osób się straszyło. Ja tym, nasza, nasza znajoma nawet dzwoniła, że, że nie, nie może przyjść, bo e, sąsiedzi wrócili z Włoch północnych i są kwarantanna.
Także będziesz się umawiał z panią profesor. No to, to problem, to poczekamy.
Kwarantannie nie są zarażeni. Na ile to wszystko jest skuteczne, to jest jeden Bóg raczy wiedzieć, albo nie wiem, kto tam kieruje tymi wszystkimi sprawami. Bo nasze ministry, nasze ministry chyba nie, no ale może daj im Boże, niech kierują. A, a, aby dobrze. No.
Jasne.
No, dziękuję bardzo, bo nie będę przynudzał, proszę.
No, jeszcze mamy taki, to Rysiek Ługowski się wyrywa do tablicy.
<laughs> Porozmawiamy. A, no proszę bardzo.
Student profesora.
Nie, nie, to już nie, nie byłem studentem, nie byłem.
Nie byłeś? Absolwentem nie byłeś?
Witam serdecznie.
Nie byłeś.
Nie byłem, nie byłem, nie byłem absolwentem profesora, bo równocześnie
To, to, to nie wiem, czy to
Dla profesora na razie nie, może?
niemniej obserwowałem w tych, w latach osiemdziesiątych, na przełomie siedemdziesiątych, osiemdziesiątych życie Akademii. I to były, dla mnie to były złote lata, złote lata wydziału. Tam wiadomo były Taraś, byli profesorowie typu Tarasin, Gierowski, Sienicki i właśnie z młodszej kadry Sapetto, Szamborski, profesorowie, którzy weszli, byli młodzi, wprowadzali trochę inny, inne takie, inne spojrzenie na, na sztukę. A w stosunku do przedtem koloryzm, później artyści geometry, geometryczni. Z tej ekspresji właśnie Sapetto, Szamborski, tak mówię o tej grupie, bo to był, to było bardzo, bardzo istotne w tamtym czasie. Na pewno wyrodziła się w jakiś sposób później grupa, czyli lata osiemdziesiąte. To, czyli to, to jest bardzo taki mocny, mocny wkład do sztuki polskiej, no i do życia wydziału.
Tak.
A obserwując tak życie wydziału, no było paru wspaniałych profesorów od rysunku i od malarstwa później, ale jak ja byłem, to jeszcze to były lata, jak profesor Szamborski prowadził rysunek, to taka trójka była właśnie Kruczkowski, Sapetto, Szamborski, to byli mistrzowie, najwięksi mistrzowie w nauczaniu rysunku, z tego pracowni rysunku.
Mhm. Pracownię rysunku, tak, prowadzili.
Z tego pokolenia tutaj mamy kilka osób i chciałbym,
Ręce do góry.
chciałbym właśnie tutaj oddać cześć i hołd profesorowi nawet za te, za te lata pracy z młodzieżą i no, poza dorobkiem artystycznym, który wejdzie, wszedł już do, do historii sztuki, ale to jeszcze w naszych sercach, w sercach uczniów i wychowanków bardzo mocno jakoś zaistniał profesor, także też bardzo, bardzo dziękuję za to.
Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj młody, bo... No to cóż,
Czy ja mogę dwa słowa tylko? To nie, to ja, ja postaram się bez mikrofonu.
bardzo proszę.
Proszę zobaczyć na minę mojego męża, który jest po prostu zaskoczony. To nie było, tak, to nie było uzgodnione. Ja chciałam tylko powiedzieć, że nie będąc plastykiem, stojąc tylko trochę na uboczu, to ta wystawa, a z mężem uczestniczę i w jego wystawach, i czasami chodzę do galerii i też jak gdyby malarstwo nie jest mi zupełnie obce, to chciałam powiedzieć, że cytując naszą noblistkę trochę, tak mówiąc o czułym narratorze, to wydaje mi się, że te obrazy męża tutaj, akurat, akurat te zgromadzone, to jest taka czuła narracja naszej rzeczywistości, takie spojrzenie przez barwę, Kolor, kształt i chyba naprawdę uczucie, bo wydaje mi się, że to, co, co ja, ja przepraszam, nie chcę Państwu narzucać w żadnym wypadku, ale to, co ja w tych obrazach znajduję, to jest właśnie taka, to jest to owo uczucie w stosunku do przedmiotu czy, czy materii, którą się artysta zajmuje. I, i tak. <laughs> I, i dlatego e, nigdy mężowi o tym nie mówiłam. To jest, tak, jest bardzo mocno zaskoczony.
Zaskoczony jestem.
Wyznanie wielkie.
Nigdy, tak, to jest takie po tylu latach znajomości w zasadzie wyznanie uczucia nie tylko do osoby, ale i do jego prac.
A. No, brawo, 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 brawo. Dziękuję. No cóż, to co, wystawa otwarta. Kto chce powiedzieć coś fajnego, miłego, prawdziwego?
Zebrałem się na odwagę.
Tak jak Emilia żona.
A może no, niemiłego, to ja dlaczego?
Właśnie, a może...
Nie, prawdziwego mówię.
Nie, prawdziwego, prawdziwego.
Prawdziwego, no.
Prawdziwego.
Prawda też prawda.
Niech powie teraz, albo niech zamilczy.
No to bardzo dziękujemy profesorze, że, że jesteśmy, że żyjemy i będziemy dzięki pracom oglądać będzie
Zapraszamy na lampkę wina, bo to bardzo dobrze dezynfekuje.
No, dobrze, że jeszcze żyjemy.
profesor się.
No.
No, trzeba się cieszyć tym, co jest, prawda?
Tak, ja się cieszę bardzo tym, że żyję, ale to nie są te akurat te prace, to nie, nie miałem pod tym kątem wybierane, bo
Ale jakoś tak wyszło, że to jest potrzebne, bo trzeba trochę ludzi podnieść na duchu. Ludzie są trochę załamani.
może tak, może do tego coś tam, nie, ja nie, to malowałem kiedyś. Ja miałem w zeszłym roku.
Muszę się bronić. Ja się...
Nie, ja jestem biało-czerwony.
No więc mówiłam, biało-czerwone.
Pierwsza lampka biała, druga
Będzie czerwona.
To raczej coś mocniejszego. Ale mamy coś mocniejszego.
Dobra, lecimy.
Może, a może...
A co ty, ty łokciami wymachałeś? Nie, nie.
To się w tych latach dziewięćdziesiątych tak układało.
Ja już wiedziałem, czym jest okrągły stół, to jak pisałem, to nie miałem miejsca tych metrów w komputerze.